Siema, siema, tutaj Mr. Maniek. Powróciłem po trochę długiej przerwie, za co was przepraszam, ale no niestety nie mogłem wcześniej z powodu... Nie wiem, co się stało, ale coś było z aparatem. Nie znam się na tym, więc wam tego nie powiem. No bynajmniej powróciłem i mam zamiar wznowić wydawanie moich filmików. Mam nadzieję, że się z tego cieszycie. A może nie, ale lepiej nie mówcie, że nie. <laughs> No, bynajmniej w dzisiejszym filmiku będzie to temat, jak namówić rodziców do tego, żeby wam pozwolili hodować ptasznika, skorpiona, cokolwiek byście chcieli, możecie to przełożyć na wszystko, co byście sobie chcieli. No, także zaczynamy od tego, że najpierw powiem może, jak to było ze mną. Czyli to było tak. Brat miał pająka, który notabene mu uciekł. Była to dorosła samiczka Brachypelmy vagans. Pająk się nie znalazł do teraz. Uciekł jakieś 2 lata temu, no tak jakoś będzie tak, 2 lata. I po tym fakcie postanowiłem, że ja też chcę mieć pająka. I poszedłem, było: mamo, kup mi! I tak się zaczęło. I tak mama mówiła nie. A ja mówię, ale Filip miał, Filip mój brat, żeby nie było, że to ktoś inny. No nie wiedzieliście, więc teraz już wiecie, jak ma na imię. Filip ma, kup mi też. A on mówi, nie, nie kupię ci. Jęczałem tak przez dobre 2 czy 3 miesiące, po czym mama powiedziała, dobra, kup sobie tego pająka, ale aby jednego, żeby nie było, że masz ich więcej. No dobra, kupiłem sobie pierwszego pająka. To była Acanthoscurria geniculata, L2 bodajże. Kupiłem go w jakimś sklepie zoologicznym, chyba w Kaliszu, gdzieś niedaleko galerii. No dobra, bynajmniej. Miałem go jakoś do L5, później z niewiadomych przyczyn zdechł. Nadal nie wiem dlaczego. Myślałem, że jest dobrze. Najwyraźniej musiało być mu nie aż tak dobrze. No, później znowu wręczałem mamie przez miesiąc, że chcę kolejnego pająka. Zgodziła się tym razem na 2, co było niezłym szokiem. Były to dwie Grammostola roseae. Jednakowoż fakt był taki, że miałem pudełeczko I to pudełeczko było duże. I ja postanowiłem zamiast kombinować jakimiś małymi pudełeczkami, postanowiłem nalepić na środku tego taką plastikową płytkę i zasylikonować dookoła to pudełeczko, żeby one nie przechodziły. I w ten sposób bym mógł w tym jednym pudełeczku trzymać te dwa pająki. I no w sumie wyszło tak, że jeden zjadł drugiego, a ten drugi uciekł. I też nie wiem, gdzie jest, bo też się nie znalazł. I ten... Lepiej, żeby się mama o tym nie dowiedziała. No i tego. Później, znowu po miesiącu, znowu mama się zgodziła na kolejnego pająka, z którym już było lepiej. Ten pająk jest do teraz, jakoś już 2 lata ponad u mnie. Jest to samiczka Psalmopoeus Cambridge, która niedawno mi dała kokon. Bardzo jestem z niej zadowolony. Po prostu bardzo mi się podoba ten pająk i jaram się nim cały czas. W ogóle psalmopoeusami się jaram tak, że to jest pogrom i chcę mieć je wszystkie. I dobra, trochę zboczyłem z tego, ze ścieżki rozmowy. No, bynajmniej był jeden pająk. Jeden pająk. Później pojawiło się ich trochę więcej. Oczywiście mama nie zauważyła. Nie wiem jak. No ale później stwierdziłem, no skoro kurczę, no jest ich trochę więcej, mama nie zauważyła, kupuję jeszcze, tak. I tak sobie jeździłem na giełdy do Wrocławia, czy do Bydgoszczy. No do Bydgoszczy był kawałek, ale jednak. No i z każdej giełdy przywoziłem po 3 pająki, 4, no zależało. Raz zamówiłem też na Allegro, ale później już nie zamawiałem. I teraz był jeden pająk, teraz jest ich 18. Nie jest też aż tak dużo, ale powoli się rozrastają, bo powoli nabywam sobie nowe i nowe. A mama nie wie, że one tu są. Znaczy, no w sumie to wie, ale na pewno stwierdziła, że no skoro się już tak interesuje tymi pająkami, to może dam mu kupować te pająki. Mam nadzieję bynajmniej, że tak myśli, a jeśli tak nie myśli, no to będzie blada dupa. No lub ciemna, żeby nie było, że jestem rasistą. No to w moim przypadku było tak, że po prostu kupowałem te pająki i przywoziłem je do domu, wystawiałem na biurku. Nie kitrałem ich nigdzie, żeby nie ten, po prostu ustawiałem pudełeczka, tam jakieś mniejsze czy większe, zależy jaki był duży pająk. Po części kupowałem malutkie pajączki od L1. Także były to kliszówki. W pewnym momencie na moim biurku stało 25 kliszówek. Aż mnie to dziwi, że mama nie powiedziała: ej, Mikołaj, co tu robią te kliszówki? Ale no na szczęście to się nie stało. No, to jest moja historia, jak ja zacząłem hodować ptaszniki.
Teraz powiem Wam, jak Wy możecie namówić rodziców do tego. Nie wiem, czy mogę Wam polecić mój sposób. W sumie, no tak, no najlepiej by było po prostu upominać się rodzicom, że chcecie, że interesujecie się tym, że niech dadzą Wam spróbować, przecież one tak naprawdę nie są takie straszne, jakby się mogło wydawać. Nie taki wilk straszny, jak go rysują? No jakoś tak było. Dobra, to by był pierwszy sposób, to jest namowa. Drugi sposób to jest postawienie przed faktem, że już pająk jest. I musicie się pogodzić z tym, że jeden pająk może u Was zostać, ale nie musi, żeby nie było zdziwienia. Drugi może wylądować w koszu, co jest niedobre dla Was, dla pająka i dla rodziców, bo się z nimi pokłócicie zapewne. Trzecim sposobem jest ugoda, czyli pod warunkiem, że prawdopodobnie zrobicie coś, na co nie będziecie chcieli mieć ochoty. Na przykład będziecie wyrzucać śmieci przez miesiąc, nie wiem, jakiekolwiek pracę, ale się mogą zgodzić, więc to może być dobra opcja. No w sumie tak też by mogło być dobrze, że na przykład zobowiążecie się do czegoś, że będziecie coś robić, żeby udowodnić, że jesteście w tym sumienni. I no nie wiem, no jest jeszcze jeden, czwarty sposób. Kurczę, wyszło ich więcej niż myślałem. Przyprowadzić do domu kogoś, kto się tym interesuje i nie wiem, niech weźmie jednego, dwa pajączki, jakiegoś, najlepiej jakąś dorosłą samiczkę, żeby było co oglądać. I zademonstruję rodzicom, jak, co z czym, że nie należy się tego bać, że to nie jest takie groźne. Oczywiście nie wszystkie są niegroźne, z czego sobie najlepiej zdajecie sprawę, a może i nie, teraz już wiecie, że no po prostu, kurczę, trzeba się do tego przekonać, bo nie wszystko co nowe jest złe i tak naprawdę może być to takie fajne i nie wiem, nawet rodzice mogą się tym interesować, do mnie też cały czas przyjeżdżają kuzyni, ciotki, wujkowie, cała rodzina i wszyscy od razu, no cześć, cześć, cześć i od razu, no chodź mi tutaj pokażesz, co tu masz fajnego, ale masz dużo, ale fajny tutaj jest taki potężny ten pająk i w ogóle, no wszyscy się tym jarają. No oczywiście są też głosy, że co ty, ja nie wchodzę do tego pokoju, po co? Ja tam nie idę, tam są pająki, one są ohydne, ble i tak dalej. No nie, pająki są piękne na swój sposób. Każde zwierzę jest piękne, tylko niektórzy tego nie dojrzewają. Tak, no dokładnie. No, więc to by było na tyle w tym filmiku. Następnym filmikiem Was zaskoczę, a może i nie, bo były już takie filmiki. No cóż, mam nadzieję, że filmik się spodobał. Zapraszam na mój nowo powstały fanpage na Facebooku. Komentujcie, subskrybujcie i siema!